No, siemka Ludwik.
Siema.
Co tam, jak tam u ciebie?
Dobrze.
No, przyszłem, musimy się do walki przygotować.
Tak?
No, zaraz poczekamy na wszystkich.
Wygramy z nimi. Oni tam nie mają nikogo takiego strasznego. Oprócz tego arbuza. Tak.
No, to się okaże jeszcze.
O. Patrz, co leci. Kubuś wojewoda.
O. No.
Dzień dobry, tutaj Kubuś Wojewoda. W dzisiejszym odcinku będziemy gościć pana Albuza. Witam. Panie Albuz, ja słyszałem, że za parę dni ma być walka z Marcinem Sajmanem.
Będzie to najcięższa walka w moim życiu. On jest wicemistrzem świata. Ja jestem mistrzem. I dostanie po pysku. Z tych oto rękawic.
Tak, ale pomijając ten temat, panie Albuz, krążą plotki, że przegrał pan jakąś walkę, podobno z niejakim mistrzem z Jakuzy. Czy to jest prawda?
Co? To są głupoty, proszę ich nie słuchać. Ja jestem mistrzem świata, nie jakiś tam Yakuza.
Patrz kurwa, to ten cwel, co ciągle gada, że mnie najebał. A dzisiaj zobaczymy, jak go upokorzę przed wszystkimi.
Kutas.
No, bez kitu, nie lubię cwela.
Dobra, powiedzmy, że panu wierzę. No to widzimy się w następny wtorek. Oczywiście oglądajcie nas co wtorek o godzinie 18. No to żegnamy pana Albuza i tylko życzyć powodzenia w walce z Marcinem Sajmanem.
Siema chłopaki.
Siema. Co z żonem? Gdzie on jest?
Nie wiem. Dobra chłopaki, jak tam przed walką? Chyba trzeba poćwiczyć coś, nie?
Ja jestem w formie jak zwykle.
No.
Co? Idziemy poćwiczyć nam trochę coś.
Rozwalimy ich dzisiaj.
To powinniśmy iść.
Pomożesz. To chodźmy na ogródek, poćwiczymy. Zadzwoni się po żadnego i resztę.
No.
Chodź.
Chodź, Ludwik.
Chodź Ludwik.
Trzeba potrenować ostro.
Hej!
Ej, ale co z resztą?
Zaraz przyjdą.
Najpierw we dwóch ćwiczymy.
Cześć.
Ustawmy się.
Rozgrzejmy się.
Ty, patrz, oni już trenują, szybko.
A ty no rzeczywiście.
Ty, dawaj spróbujemy, czy to jeszcze działa.
Ty, patrz, dawaj szybciorem.
Dobra.
O kurwa!
O kurwa! O kurwa! Co wy robicie, wariaty? Siema!
Siemanko!
Cześć, Rydygier.
O,
Cześć,
Siema!
Rydygier.
ale ty elegancko wyglądasz, co to się stało?
O! A. Cześć, ale ty wyglądasz jak gangster.
Ludwigu, ale ty masz moc w tej głowie.
On wygląda jak gangster.
No, bez
No ta, ten też, patrz.
Ty gdzieś Bo ja jestem
Siema!
Prawie jak Vito Corleone.
gangster. Ty robiłeś gdzieś ten?
Kurwiszole?
Tam?
Znaczy naturalnie.
Gdzie? Brudne interesy.
Brudne interesy w Niemczech.
Pijany mistrzu, co z wódką?
Gdybym ci powiedział, musiałbym cię zabić.
Pijemy coś przed walką?
To musimy iść po flachę.
Mnie, brata własnego?
Panowie, panowie. Trzeba iść po flachę.
Co jest?
No jasne.
Trzeba se gulnąć, nie?
Młody?
Młody? Skocz po wódkę.
Skocz po flachę!
Tylko litra.
Idę.
Bez popitki.
Muszę rozgrzać w munczaku. Dobra, rozgrzałem.
O! Rozciągnę cię!
O.
Mistrzu, wziąłem specjalnie lepszą.
O, widzę, dobra wódeczka. Wiesz, co ci powiem? Młody, to jesteś naprawdę... Jesteś dobry, jako jedyny coś osiągniesz.
A, dziękuję mistrzu, dziękuję.
Oni to same słabiaki są.
Co, może się napijemy tak potajemnie, po grzdylku. Tak, wiesz, na jedną nóżkę.
Zdrówko. Polska dalej się rozgrzeje.
Idzie.
Trenujcie, panowie. Musimy się rozgrzać. O,
Co to jest?
Daj litra!
flaszka!
Papieroski na treningu!
Wyrzuć to, co ty?
No co ty?
Gdzie na treningu jeszcze przed mistrzem?
Ej, przez.
Stary, wyrzuć to, jak to ty? Mówiłem mu to samo.
To otóż to.
Po co? No rozgrzewaj się, kurwa.
Muszę mieć moc.
To jest moc.
Napijcie się.
Aaaa!
O!
Po kolei.
Aaaa! Od razu czuję przypływ mocy.
Ja też!
To git.
Ludwigu!
Rozpierdolę ich!
Ale ty masz krzepę!
Rozpierdolę ich.
Dobra.
Daj mi to.
Rozgrzejmy się jakoś może.
No co ty pajacujesz?
Nie, ja latam.
O! Trzymaj!
Leć!
Gdzie za kartka? Wstawaj stary, co ty robisz?
Skurcz,
O! Ty jesteś zjebany.
Jezu, abyś mi kopa wyjebał.
Siema.
Siema, siema. Siema, siema.
Uważaj!
Nienormalne jest moje plecy.
Nie chciałem. No to mówiłem, uważaj, ale Skoczyłem na jej plecy.
Co ty zrobiłeś jej?
Ła,
Taki trening, nie?
Ja dzisiaj ich rozjebię.
Dobra, dobra, panowie, panowie, trzeba się rozgrzewać.
Taką werwę mam, że chuj.
No właśnie.
Nie ma to tamto. Wódki nie ma, spóźniłeś się.
I tak jest zajebiście.
No i tak jest zajebiście, ale wódki nie ma. Debile.
Co ci jest?
Wariaty.
Uwaga.
Patrzcie, co on robi. A co robi?
Wstawaj, Ludwik!
Jezu. Ludwik, wariacie.
Skoczyłem! Skoczyłem! Ja skoczyłem.
Prawie jak magik.
Wstań, Ludwik. To dobra, panowie i panie. Chodźcie
Dawajcie w kółko.
Chodź, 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 chodź tu.
Muszę wam coś powiedzieć. Dzisiaj jest dla nas bardzo wielki dzień.
To prawda.
Musimy im wpierdolić za to, co zrobili Amadeuszowi.
Zabijemy ich.
A chuj mu w dupę.
Kurwa. <laughs> Trzeba im tak wpierdolić, że kurwa też umarł.
Chuj mu w dupę.
Ja go nie lubię.
Pierdol.
Bo go nie znałem.
Chuj.
Tego.
Chuj. Spóźniał się na treningi, ale wyjebane.
To był nasz przyjaciel, jak wy tak możecie w ogóle mówić?
Nie znam człowieka.
Dokładnie, chuj mu w dupę.
Kto to był?
Trzeba im wpierdolić, kurwa!
Ogień!
Dawać!
Policz Jeszcze raz!
To
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Jeszcze raz, dobra.
Kto wygra?
Policz to jeszcze raz!
Hej!
A wy co?
Gotowi?
Gotowi, Johnny.
Gotowi. Ja już od dawna.
Zwarci i gotowi.
Tak.
Ty coś.
Pewnie nie znacie mojej przyszłości.
Byłeś w wojsku?
Tak.
Widać.
Pracowałem dla wojsk rumuńskich. Koło Krakowa. Byłem niepokonany.
Ja też robiłem w wojsku.
Mogę zobaczyć?
Na kuchni.
Też tak myślałem.
Mogę zobaczyć?
Tak, ale ostrożnie.
Zabezpieczony jest?
Jest zabezpieczony. Sorry.
Spokojnie, ludzi. Nie dotykam tego.
Ludwik.
Bo ci pociągnę seriką po
Nie, nie rusz!
Nie, nie.
czole.
Nie strasz, nie strasz. Bo się zesrasz.
Dobra, lecimy.
Właśnie, gdzie oni są?
Nie wiem. Mamy iść.
Mieli tu być zaraz. Gdzie oni są?
Idą!
Idą. Idą.
Amunicja się skończyła.
Mi też!
O, co teraz?
O kurwa, przecież to Terminator 07. On jest najsilniejszy na świecie.
Ale to ty jesteś najsilniejszy na świecie.
Jestem najsilniejszym człowiekiem na świecie, on jest robotem.
Rozpierdolę cię, szmatę!
A moje jaja!
Nie wiem.
Nie!
Co się dzieje?
Nie, kurwa, no nie!
To za mojego brata!
A to za ojca!
Nie, już nie żyje.
Starszy. A chuju! Zostaw go!
Zostaw go! Teraz będziemy musieli go pochować.
Kurwa, rozjebie! Jak go pochować?
No jak to jak? Przecież jesteśmy firmą pogrzebową.
Ale jest...
No i co z tego?
A mamy XXL rozmiar?
Pulsu nie ma. Ale też jest zajebiście. Z czego ty się śmiejesz? Zostaw go! On już miał dość. Mamy lepszy pomysł. Załatwmy nekrofilię. Oni się nim zajmą lepiej niż my. Koniec, idziemy.
Nie żyje.
Ej, patrzcie na mistrza! On ma problemy!
Pomóż mu!
Zostaw go! Nie!
Zostawcie ich!
To walka między nami!
Zostaw ich!
Dobra!
Zostawcie ich! Zostaw! Mistrzu, wierzę w ciebie!
Mistrzu!
Mistrzu! Jaja ci wychodzą bokiem!
Zostaw mnie, mistrzu!
Nie!
Mistrzu! Mistrzu! To na niego nie działa!
Mistrzu! Mistrzu! Potężny cios!
Mistrzu!
Mistrzu! Mistrzu, potężny cios!
Mistrzu! Sam tam gdzie był niedomyty!
Walcz z nim! Mistrzu! Mistrzu!
Mistrzu!
Mistrzu! Zostaw mnie!
Nie!
Zostaw mnie!
Nie!
Mistrzu!
Nie!
Mistrzu! Nie! Mistrzu, puść mnie, puść mnie, puść mnie!
Co ty?
Mistrzu! Mistrzu, żyjesz?
Mistrzu, nic ci nie jest? Mistrzu!
Mistrzu, nic mi nie jest.
Podnieśmy go!
Mistrzu!
Mistrzu!
Walka z maszyną jest jak walka z dildo zamiast miecza.
Wygraliśmy, mistrzu!
Yes! Gówno i radość zniszczone! Jesteśmy już. Tylko my!
Tak było!
No, w sumie to mi się nie chce nic mówić na koniec, bo się zmęczyłem po tym odcinku. Naprawdę było fajnie. Dziękuję wszystkim kamerzystom, reżyserom oraz tym ludziom współpracującym oraz dziękuję też Dadzi, bo Dadzia to taki nasz pupilek. Nie, dziękuję też Grabaszowi, aktorom i... <laughs> No, było dużo fajnie, było, fajnych było.
Fajnie, fajnie było.
Dzięki, ja tam Sycylię zajarałem przed chwilą z
Tomkiem.
Tomkiem. Z Tomkiem zajarałem Sycylię, dobra, dzięki, cześć. Na pewno wiem, autografy jak chcecie, to wiecie, Kamienna Góra, nie? Ulicy wam nie powiem, chyba że na privie. <laughs> Dzięki, na razie.
No więc tak, słuchajcie, no, jak wszystko wiadomo, wszystko ma dobry początek i wszystko ma jak zwykle chujowy koniec, no bo to jest końcówka, nie? Ale no. To nie jest na pewno jeszcze koniec, chociaż być może to będzie koniec tego, nawet dobrze nie wiem, ale w każdym razie chciałem wam wszystkim podziękować za to, że w ogóle oglądaliście, byliście z nami, no i ja pierdolę, nie wiem. Tak. Jednym słowem, a może nawet kilkoma słowami dzięki wam wszystkim i do zobaczenia.